Teraz opieramy sobie prawe przedramię na prawym udzie. Lewa ręka znajduje się na wysokości lewej stopy. Prostujemy lewą nogę na tyle, ile jesteśmy w stanie i unosimy lewą rękę w górę, odpychając się od prawego uda. Patrzymy w kierunku lewej dłoni. Zatrzymaj się w tej pozycji. Odpychaj się od prawego uda. Wolno wracamy. I to samo na drugą stronę. Opieramy sobie lewe przedramię. Prawą nogę prostujemy, prawa ręka na wysokości prawej stopy. Unosimy prawą dłoń, patrzymy w kierunku palca środkowego. Otwieramy całe ciało, czyli tutaj rozciągamy mięśnie klatki piersiowej, pracujemy na mięśnie grzbietu, mięśnie skośne brzucha. I teraz uginamy prawą, trochę powzmacniamy. Prostujemy lewą i wolniutko zamieniamy. Lewa, prawa. I 4 powtórzenia. Prawa, proste plecy, lewa, lewa. Zawsze napinaj delikatnie brzuch. Skręcamy tutaj coraz bardziej odcinek lędźwiowy kręgosłupa, więc wtedy kompensujemy ten ruch napięciem mięśni brzucha. I jeszcze ostatni raz na lewą stronę. Wracamy, rozluźniamy i wolniutko, kręg po kręgu unosimy się do pozycji stojącej. Coraz